Inne zasady w odcinkach konkursowych już znamy, ale nie znamy nowej ekipy fachowców. Bo tym razem to nie Marcinek i Waldi, ale Piotr i Paweł wykonali większość prac w konkursowych wnętrzach zaprojektowanych przez nasze dziewczyny.
Piotr, Paweł, pa Paweł, Piotr, Piotr.
Paweł.
A to jest Paweł, czyli bardzo modny duet bliźniaków, którzy w konkursie Leroy Merlin wykonują wszystkie prace.
Mhm.
Chłopaki, właśnie, a propos tych prac, bo już zrobiliście trzy, cztery wnętrza, czwarte wnętrze.
Trzy. Teraz czwarty.
Powiedzcie, jak ludzie reagują na, na te zmiany, gdzie nie ma nas, wysyłamy bliźniaków, nie ma Waldiego, nie ma Marcinka. Jak, jak to wygląda? Jakie są reakcje ludzi?
Znaczy, nie, ogólnie sympatyczne, są bardzo zadowoleni. Zresztą my też, bo współpraca z ludźmi jest fajna.
Czy były jakieś zaskoczenia, jakieś zgrzyty w trakcie realizacji?
Znaczy, zgrzytów może nie było, natomiast zaskoczenia były takie, że jednak ludzie nie są przyzwyczajeni do odważnych kolorów. Wy tutaj jednak dajecie takie dość odważne kolory, takie wyzywające czasami, więc dla ludzi no, starszego pokolenia, na przykład szary pokój w Gdańsku, gdzie robiliśmy, no to był taki zaskoczenie.
No.
Natomiast później kobieta była zadowolona w całości.
Tak, dla wielu osób odważne kolory zaproponowane przez stylistki były na początku szokiem.
Słuchaj, jesteście do siebie bardzo podobni. Mnie ciekawi jedna rzecz. Czy kiedyś w dzieciństwie, a może teraz, zamieniacie się czasami rolami?
W dzieciństwie, to znaczy może nie w dzieciństwie, bo w szkole średniej żeśmy się zamieniali. Zdarzało się, tak, że...
Na randki też chodziliście wymiennie?
A to bardzo wcześnie, ale już później to już zostało raczej tak, że kto miał swoją dziewczynę, tak zostało.
Słuchaj, a wolisz brunetki czy blondynki?
Blondynki, bo żona jest blondynką.
Tyflowata.
A ty?
Również też jest blondynką, więc blondynki.
Nie mam szans. <laughs>
Ja to się zastanawiam, jak zareaguje Marcin z Waldim na taką sytuację, bo oni są bardzo zazdrośni i oni twierdzą, że oni mają monopol na, na, na nasze akcje, na nasze wnętrza.
Mhm.
A tutaj mamy was i ja myślę, że będzie ciężko się wytłumaczyć Marcinowi, Waldkowi, dlaczego wzięłyśmy nowych, fajnych facetów do naszego programu.
Mhm.
Dla każdego starczy.
Dla każdego starszy, a później wtedy ich to mobilizuje do tego, żeby lepiej robili.
Konkurencja jest potrzebna w życiu.
Powiedzcie mi, od której zaczęliście kłaść te panele?
Od dziewiątej.
Od dziewiątej, godzina jest dwunasta i już prawie cały pokój zrobiony. Nie musieliście odklejać tej, tej płytki P C
P C V.
Tak, bardzo dobrze się trzyma, powierzchnia jest równa, także nie było potrzeby.
V-ki? No, także jutro wchodzimy i jest podłoga położona, listwy przykręcone i już...
Wygłusza dodatkowo. I może, mo, może Waldi z ekipą działać.
<laughs> Waldi z ekipą.